Siema, z tej strony Weziv. Jeszcze tak przed chwilą zapraszam was do zostawienia łapki w górę, zapraszam was do mojego Instagrama Wezivity, ponieważ jest tam nowe zdjęcie, no i generalnie jeśli zostawicie tam serduszko oraz followka, no to ja wam odpiszę na każdą wiadomość w ciągu tygodnia, także zapraszam Instagramu Wezivity. Oprócz tego zapraszam was do zostawienia łapki w górę oraz zasubskrybowania tego kanału wraz z dzwoneczkiem, ponieważ aż siedemdziesiąt procent osób, która ogląda ten kanał, tego nie robi, także kliknijcie w ten czerwony guzik tam na dole. Oprócz tego zapraszam was do zostawienia łapki w górę oraz zapraszam do używania mojego kodu, czyli oczywiście kodu Weziv w sklepie w Fortnite. Byłoby mi serio, serio mega, mega miło, jeśli byście użyli tego kodu. Ponadto każdy komentarz o treści pojemnik serduszkuję, także piszcie w komentarzu pojemnik, a ja wam przypinam serduszko. No a generalnie w dzisiejszym odcinku troszeczkę o nowych skinach w Fortnite, które mogą trafić do gry, o statku Matka w Fortnite, który właśnie zabrał sobie kolejną miejscówkę, oraz o oficjalnym zwiastunie nowego eventu w Fortnite, dlatego wydaje mi się, że naprawdę odcinek mega, mega ciekawy, więc zapraszam już do oglądania. Dobra, a więc generalnie no to ostatnio w internecie pojawiło się kilka skinów Batmana, a właściwie konceptów skina Batmana w Fortnite. No i generalnie problem jest w tym, że no są to koncepty, ale Epic jakby zazwyczaj nie publikuje konceptów graczy, dlatego mega rzadko się widuje tego typu prace. No i faktycznie jest kilku artystów, którzy no po prostu umieszczają swoje koncepty do Fortnite, no i naprawdę jest to mega, mega ciekawe i mega, mega ładne. Generalnie naprawdę wiele rzeczy dzięki temu można było odkryć, które po prostu były w przyszłości, bo na przykład również takie osoby, które tworzą koncepty, potrafią nam zobrazować coś, co dopiero będzie w Fortnite, więc naprawdę jest to no mega fajne. No i generalnie, no ale oprócz tego są również artyści, którzy pracują dla Fortnite, no i oprócz tego swoje koncepty umieszczają na innych stronach, jednak zazwyczaj jest to do skinów, które już kiedyś powstały, no i wygląda to naprawdę, naprawdę ciekawie. Jednak tymczasem w internecie pojawiły się koncepty skina Batmana w różnych wersjach, które naprawdę nie są jeszcze w grze, ponieważ jest to pytanie teraz, które trzeba sobie zadać, czy są to tylko i wyłącznie koncepty takie, które sobie ktoś zrobił tak o, czy są to może projekty, które będą brane pod uwagę i się pojawią w grze. No i wydaje mi się, że bardziej prawdopodobne jest to drugie, jednak generalnie no to wiele osób również uważa, że pierwsza po prostu wersja jest prawdopodobna, czyli że po prostu będą to normalne, zwykłe koncepty, chociaż ja jakby wydaje mi się, że no nie będą to zwykłe, normalne koncepty i to głównie dlatego, że robią to artyści, którzy pracują dla Fortnite. Więc byłoby to bez sensu, żeby oni tworzyli koncept do skina, który już powstał i tworzyli go na nowy sposób, jak mogą po prostu to stworzyć do Fortnite'a i może to być w Fortnite'cie, no jakby to wtedy będzie jako ich praca, więc w sumie no to wydaje mi się, że ta druga opcja, gdzie to się pojawi w grze, ma naprawdę więcej sensu. Generalnie całe koncepty wyglądają tak i widzimy tutaj, z tego co wiem, to aż osiem wariantów Batmana, także naprawdę jest tego dosyć sporo.
No i naprawdę generalnie wszystkie wyglądają kozacko i mi się wydaje, że nawet wyglądają lepiej niż obecnie Batman w Fortnite, więc dajcie znać, co o tym sądzicie. Mi się wydaje, że jest to mega, mega spoko sprawa. No a teraz zapraszam was już do kolejnego newsa. Dobra, a więc generalnie to statek matka w Fortnite właśnie zaczął sobie zabierać kolejną miejscówkę z mapy. A więc generalnie zgodnie z tym, jak było to przewidywane, statek matka sobie zaczął kolejną miejscówkę brać do siebie. No i do eventu na koniec tego sezonu zostało naprawdę niewiele, niewiele czasu. No i przez to coraz przyszła pora na ostatnie zmiany miejscówek i ogólnie całej mapy naszej w Fortnite. No i wszyscy doskonale o tym wiedzieli, że na przykład kukurydziany kompleks zostanie najzwyczajniej w świecie zabrany i dokładnie to się dzisiaj wydarzyło. No bo generalnie no to miejscówka w tym momencie no jest, a w zasadzie no to jest nie z nami, tylko ze statkiem matką. No i jednocześnie jest to jedyna zmiana na mapie niestety, więc no to tak średnio, że to jest jedyna zmiana na mapie, ale z dobrych wiadomości no to nie wymagała ona na szczęście żadnej przerwy technicznej, czy po prostu jakiejś mniejszej aktualizacji, tylko wszystko się zadziało już w giereczce. Także jest to naprawdę spoko, że nie trzeba było mieć żadnej nowej aktualizacji. Pamiętam te czasy w Fortnite, kiedy przy każdej zmianie musiała być jakaś aktualizacja, teraz tak nie ma, teraz wszystko się może dziać normalnie w gierce, może być na przykład event i po nim mogą być zmiany na mapie. Naprawdę jest to dosyć wszystko bardzo, bardzo ciekawe. Także już powoli wszystkie zmiany na mapie ostatnie zachodzą, no i zaraz będziemy gotowi na sezon ósmy w Fortnite, a w zasadzie no to można powiedzieć, że już jesteśmy, ponieważ już tej miejscówki z nami nie ma, jest u statku matki, także dobra, generalnie no to fajnie, fajnie, zaraz będzie ogólnie nowy sezon, także propos nowego sezonu, no to przejdźmy właśnie do informacji na temat niego, a konkretniej na temat eventu na koniec tego sezonu, który rozpocznie kolejny sezon. Ponieważ generalnie, jak pewnie wiecie, już dwunastego września o godzinie dwudziestej drugiej czasu polskiego pojawi się w Fortnite event. Będzie to jeden z większych eventów ogólnie w Fortnite, z tego co wiem. Będzie to, z tego co wiemy, również event interaktywny, ponieważ no generalnie dowiedzieliśmy się to na podstawie francuskiego Fortnite'a, chyba z tego co pamiętam. Także naprawdę jest to dosyć ciekawe, ponieważ będzie to event interaktywny tak samo jak z Galactusem, co oznacza, że będzie mnóstwo fajnych minigierek podczas samego eventu, także jest to naprawdę, naprawdę kozackie. No i naprawdę ja na przykład się nie mogę doczekać tego eventu i z tego co widzę, no to gracze również też, a Fortnite i Epic również, ponieważ opublikowało ostatnio zwiastun właśnie tego eventu. Mamy tutaj plany plecaka, które skrywają naprawdę dużo sekretów. No i jeżeli pamiętacie leaki o na przykład, no nie wiem, plecaków, który miał posłużyć pozbyciu się obcych i przerwaniu inwazji, no to dokładnie o to teraz chodzi, ponieważ na oficjalnym kanale Fortnite'a pojawił się zwiastun końca tego sezonu, a właściwie no to eventu. Do grafiki prezentującej plany plecaka dodano, że generalnie wyposażenie jego będzie naładowane oraz gotowe do użycia, co oznacza, że naprawdę może się podziać nieźle z tym plecakiem. No i najprawdopodobniej jest to wręcz pewne, że gracze będą mieli ten plecak, No i jestem tego w stu procentach przekonany i wydaje mi się, że część interaktywna właśnie będzie z tym plecakiem, łącząc to oczywiście z tamtą teorią, a właściwie no z tamtym przeciekiem, który jest potwierdzony przez francuskiego oficjalnego Fortnite'a, no to wydaje mi się, że po prostu będzie tak, że mając plecak będziemy walczyli na przykład z kosmitami, no i generalnie, no to naprawdę jest to dosyć ciekawa teoria, mi się wydaje, że tak będzie się działo właśnie podczas tego eventu. Więc naprawdę wydaje mi się, że to wszystko będzie naprawdę ogromnym eventem i możliwe, że na przykład losy wyspy będą zależeć od nas, że na przykład jak, no nie wiem, troszeczkę przegramy, no to będzie nowa wyspa, a jak wygramy, to nie będzie nowej wyspy i uratujemy tą. No nie wiem, wydaje mi się, że ta teoria ma troszeczkę sensu, także co, dajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, pamiętajcie, aby ogólnie wziąć udział w tym wydarzeniu, ponieważ generalnie no to wydarzenie nie będzie miało powtórki, będzie to event, który raz się wydarzy i już nigdy go nie zobaczycie, w sensie jedyna opcja, żeby go zobaczyć, to będzie na nagraniach, więc serio wydaje mi się, że opłaca się być o tej dwudziestej drugiej na evencie. Ja na przykład będę na sto procent, także dajcie znać, czy chcecie jakiś odcinek z tego. Także co, to by było już na tyle w tym filmie, także zapraszam was do zostawienia łapki w górę, do zasubskrybowania tego kanału wraz z dzwoneczkiem, do wejścia na mojego Instagrama, Wezivy, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. Zapraszam was na mojego Instagrama, ponieważ jest tam nowe zdjęcie. No i generalnie jeśli dacie mi followka oraz serduszko, no to ja wam odpiszę na każdą wiadomość. Oprócz tego zapraszam was do używania mojego kodu, czyli oczywiście kodu Weziv w sklepie w Fortnite. Każdy komentarz o treści pojemnik serduszkuje. No i generalnie ja się już oczywiście będę z wami żegnał, także trzymajcie się, no i cześć!